Cześć, to jest ostatnie omówienie partii z sezonu dwudziestego drugiego. Klasyka gatunku, partia lwa z tygrysem, pojedynek dwóch wielkich kotów. Z rundy czwartej z, z pierwszej ligi. Widziałem już wcześniej, że Maksym lubi o Takamoku. No i właśnie i teraz tworzy od niego takie shimari typowe. Białe podchodzą do narożnika, no i czarne mają parę możliwości. Dwie najważniejsze, no to taki ruch, po którym jeśli białe wychodzą, to można bardzo wygodnie sobie wskoczyć do narożnika, więc raczej się to... Może można to zostawić, ale chyba też często grywa się tak. Natomiast czarne grają niżej. No i tutaj możliwe, że, że Maksym szykuje się na uderzenie białych, a żeby, żeby białe przeciąć i pójść w jakieś takie skomplikowane joseki, chociaż akurat, bo pomyślałem, że może to joseki, które było modne na Mistrzostwach Polski rok temu, ale w tym, w tym wypadku ono by no, nie było możliwe do użycia ze względu na to, że drabinka chodzi dla, dla białego, czyli nie da się tutaj złapać białych. W każdym razie białe tak czy siak uderzyły z drugiej strony, co jest jak najbardziej też możliwym ruchem, to też jest joseki, rzadziej grywane w dzisiejszych czasach, ale to w porządku rezultat. Um, o, i czarny teraz na dole. Wydaje mi się, że dość duży jest ruch na tej prawej bandzie, że może też warto było, żeby czarne tam zagrały, no bo chyba czarne mogą potencjalnie atakować białego w przyszłości. Tak mi się wydaje. <clears throat> Białe póki co odpowiadają, ostrożnie, tak jest. Czarne wybrały zagrać joseki na górnej bandzie. Ja bym raczej grał na dolnej bandzie joseki, ale to chyba nie ma dużego znaczenia. Bo na górnej bandzie i tak mamy silną grupę, od której też się za dużo stworzyć nie da, bo jest też silna grupa białych obok. No ale jak najbardziej w porządku ten wybór. O, białe tutaj kopnęły. Tego ruchu się nie spodziewałem. Wydaje mi się, że jeśli grać, to już coś, coś w tym stylu. Czy to kopnięcie oznacza, że białe się boją takiego wślizgu czarnych? Może tak. I miały nadzieję, że tutaj zaprofitują, grając taką wymianę, ale kiedy czarne zagrały Hanę, to białe zagrały gdzie indziej. Mm, to się wydaje pewnie trochę, trochę niepoprawne, dlatego że później po kejmie, znaczy teraz już nie kejmie, tylko po wydłużeniu czarnego, to będzie tak, jakby czarne zagrały kejmę i była zła wymiana. Ale rozumiem też, że białe nie chciały dogrywać, bo czarne na pewno miały zamiar wziąć sentę, no i grać na dole, także białe teraz grają na dole. I tu się za chwilę zacznie robić ciekawie.
Czarne zeskoczyły. Częściej widywane jest to uderzenie, po którym istnieje takie joseki. Ciach, ciach, ciach. A, przepraszam, nie tu, tutaj. Mm-hmm. Takie joseki istnieje. Um, na przykład. Też są możliwe inne ruchy. Albo inna kolejność. Tu, tu, tu i może tu. Czy tenuki. <clears throat> W każdym razie czarne zeskoczyły w dół. No i następny ruch białego rozdzielający czarne. I to jest pierwsza ciekawa pozycja w tej partii. Gdzie grać czarnymi? Akurat to jest niezapowiedziany review, więc nie ma tutaj żadnych słuchaczy, ale dobrze się zastanowić. <clears throat> Możemy próbować wyskakiwać tym kamieniem. Białe pewnie też wyskoczą. I co, tym też wyskoczymy? Ech, taka walka skacząca. Może czarne się trochę boją. Chociaż czarne mają narożnik, białe mają narożnik. Białe mają dwie grupy, czarne mają dwie grupy. Może białe mają przewagę sente, tak? No, nie wiem. Myślę, że wchodzi w grę ruch tutaj. Podchodzący do narożnika. I tu. Jeżeli białe postanowią nas rozciąć, to przeżywamy na dużą skalę. W kształcie białego pozostaje słabość, więc bardzo możliwe, że białe będą kontynuowały. Ale białe się robią całkiem silne na zewnątrz. No i to oznacza, że też te dwa białe kamienie się czują znacznie lepiej. <clears throat> Hmm. To jest podobny ruch jak ten, ten od dołu. D trzy. Oj, zaraz ja dodałem tutaj kamień, nie chciałem. Tu. Tak. Też jest jakieś takie joseki. To jest też joseki. Rezultat jest podobny. My mamy narożnik, białe mają zewnętrzne. Jeżeli nie chcemy, jeżeli wolimy walczyć, to wydaje mi się, że ten wyskok. Jeśli białe od narożnika, hmm, no będziemy walczyć, będziemy walczyć. Jeśli białe od razu wyskoczą, to można wskoczyć do narożnika i tam sobie po prostu stworzyć bazę. Czarne od razu wskoczyły. To mi się nie za bardzo podoba, bo to tak od razu oddało białym silną pozycję na zewnątrz, w zamian za no jednak nie tak duży narożnik. To jest kamień na trzeciej linii, nie na czwartej, więc na pewno przyjemniej jest białemu. Następny ruch, a białe tak, po prostu zablokowały czarnego. <clears throat> To ma sens. Chociaż, hmm, Jakie inne możliwości wchodzą w grę? No można też blokować o tak. Wtedy możemy się bać trochę cięcia czarnych. Pewnie białe nie mają teraz czasu, żeby mordować czarnego, bo zaraz same zosta- ich samych, ich własny kształt się rozpadnie. Mm-hmm. Także nie wiem. Może tu blokować, ale myślę, że w partii było to dobrze rozegrane. Białe dostają pewien wpływ na tę lewą bandę. No i tu się cieszą, że są silne. <clears throat> Natomiast pozostaje ten ruch i czarne go zagrało od razu. I to jest moim <laughs> zdaniem bardzo duży błąd. No bo on pozostaje jako ostatnia deska ratunku. Jeśli będzie trzeba wiosę się podłączyć, to się podłączymy. Na tę chwilę to nadal chcemy traktować te dwa kamienie jako słabe. Może ten Sansan nie był złym ruchem, ale wydaje mi się, że M dwa to takie łączenie, no to, to jest już zbyt, zbyt powolne. Rozdzielać białego, dlaczego nie? Możemy tutaj walczyć i zabrać białemu terytorium <clears throat> aktywnie, kładąc presję na przeciwnika. Wpływ białemu zniszczyć tam z lewej strony. <clears throat> A jeszcze jest inna rzecz. Tutaj jest to cięcie. Ja bym się na nie tak, ja bym na nie miał chrapkę. Chociaż no nie uda się białego tutaj schwytać, ale rozpoczyna się walka. I co, zła dla czarnych? Może zła, może rzeczywiście zła, <clears throat> ale wa- warto pamiętać o tym Aji. Natomiast ten ruch, no białe, białe mogą, jeśli zechcą tak kontynuować, to się stało później w partii chyba. No i tak, białe się wzmocniły tu. To Aji troszkę znika. A jeśli białe nie będą kontynuować i czarne dostaną sentę, to jak zagrają tutaj, możliwe, że w przyszłości ten ruch na M dwa będzie zmarnowany po prostu. Także to, to raczej błąd, to M dwa. No, zrozumiały wybór białego, rozbudowują sobie strefę wpływów. Ciekawe, czy można było tutaj rozważyć taki, taki kulerski ruch. Um, <clears throat> pewnie widzieliście w niektórych partiach zawodowców, kiedy mamy do czynienia z tego typu kształtem, niekoniecznie po tym Joseki, po prostu tego typu kształt, można zagrać tu. Jeśli, jeśli nie chcemy grać podwójnego Hane, bo nam się nie podoba, że na przykład czarne tu mogą przeciąć, albo nie wiem, co nam się nie podoba. Może ten kształt nam się nie podoba bardziej niż, niż tamto cięcie. W sumie tak przetną, a później tak czy siak będą mogły tu przeciąć, czy, czy pchnąć. Także trochę jest nieprzyjemnie. No więc trzeba by się wydłużać, ale może można od razu tak skoczyć okiem słonia. Jak czarny tu, to my nie w środek, bo to byśmy wrócili do tego, co już znamy, tylko od zewnątrz.
No tu oczywiście zostaje słabość w kształcie. I taka też. Ale no to jest, to jest ruch, który bywa grywany, także dobrze o nim pomyśleć. Nie wiem, czy był w tej sytuacji najlepszy. Myślę, że też można było tak spokojnie zagrać i nie bawić się w to takie bezpośrednie krojenie tortu. <clears throat> Ale białe wolą kroić tort, bo mają wrażenie, że tutaj większy jest ten kawałek niż kawałek na górze. Może, może słusznie. Czarne wydłużyły, no bardzo duży ruch. Białe muszą się troszkę przestraszyć, ale białe się przestraszyły też tak aktywnie. Mhm. Hmm. A czarne, a czarne na to pasywnie. Bronią swojego pudełka. No może słusznie, może słusznie, chociaż chciałoby się być aktywnym. Tu zagrać, zagrażać cięciem, tak? Jeśli białe połączą, no to dobrze, no to jakoś kontynuujemy. Z drugiej strony, jeśli białe zagrają tu, a później zagrają tam, no to może będzie nam troszkę nieprzyjemnie. Więc nie jestem pewien. Na pewno jest to duży ruch, ten czarnych, no ale później następne pchnięcie też w pewnym momencie białe uzyskają z radością. Białe póki co próbują jakoś wykorzystać słabości kształtu czarnych. Ciekawy sposób. Wydłużka. Może też można było się pokusić o coś aktywniejszego. Czego tu się bać? No chyba nie tego. Coś takiego to nie byłoby bardzo straszne. Czego tu się bać? Chyba ładny ruch, takie zagięcie, kiedy grają nam em, takie uderzenie Ikentobi. Warto znać to, że na Ikentobi dobrze jest mieć kamienie w A i B, wtedy przeciwnikowi jest nieprzyjemnie, bo na każdy z ruchów C D przeciwnik może zagrać w ten, w ten drugi punkt. Zazwyczaj. Czarne tak spokojniej odpowiedziały, białe skaczą. Mhm. Pchnięcie. No ja nie wiem, czy tutaj w ogóle trzeba tak kontynuować koniecznie, chociaż no może też dobrze, jeśli nie zagramy, to później będą jakieś słabości w kształcie. Hmm. Także dobrze. Ale białe bardzo aktywnie sobie e, biegają po tej planszy. Także troszkę mi się to nie podoba dla czarnych. Tak, pewnie trzeba było od zewnątrz. Aha. Opa, no i się zaczęło. Ciekawy ruch, nie powiem. Hmm. No, ciekawy, ciekawy. Może to jest jakieś przygotowanie do tego ataku, o którym mówiłem? A może nie, może tak po prostu tak o, ten ruch jest zagrany. Może bardziej zależy nam na pchnięciu. Nie wiadomo, jak odpowiedzieć. Z drugiej strony też nie jest to aż takie forsujące. No ale może jest wystarczająco forsujące, żebyśmy się bali grać od zewnątrz. Hmm.
Trudno stwierdzić. O, białe zignorowały. A, czyli jednak dobra, jednak, jednak nie forsujące. Zdaniem białych. Może tego nie trzeba wymieniać, bo ja nie jestem przekonany, że białe w bliskiej przyszłości będą grały w A. Zwłaszcza, że to nawet nie do końca łapie ten kamień czarnych, bo drabinka nie chodzi. Jeśli tylko czarne sobie pomogą. Hmm, może można to zostawić póki co, chociaż też chyba nie jest to zła wymiana. Możliwe, że na przyszłość traci jakieś inne warianty, ale w porządku. Tak, tak, o. No, z drugiej strony białe się wzmocniły. A też teraz zostawiać może byłoby nawet boleśniej niż bez wymiany. Bo teraz zejście białego na H dwa jest bardzo silne. Tak, także rozumiem, no czarne wzięły punkty w sentę, białe się wzmocniły na zewnątrz, czarne budują, no i to jest błąd oczywiście, należy grać tu, no bo to, to podstawy. Po tym ruchu zejście na E jeden jest takie sente, wannabe sente. Natomiast po tym ruchu to łączenie jest takie prawdziwe sente. To znaczy, jeśli tam kiedyś białe się połączą, co bardzo możliwe będzie miało wpływ na kwestię tej grupy i czarne nie odpowiedzą, no to wtedy czarne po prostu umrą w męczarniach. Z kolei po tym ruchu, no E jeden jest znacznie mniej prawdopodobne, że kiedykolwiek białe będą chciały zagrać. No a też nie jest to wcale takie sente, bo tutaj tak naprawdę jest jakieś dziwaczne ko. Um, mam nadzieję, że się nie mylę i to jest takie ko. Mm, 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 mm. To nawet nie jest bezpośrednie ko. Tutaj nawet jak białe raz wygrają, to, to i tak będą musiały wygrać jeszcze z raz. Także to zdecydowanie błąd. Białe teraz się przepychają. O, a to ciekawe, bo to jest niesamowita okazja, żeby odciąć kamień, pozbyć się Aji tego E siedem i czarne z niej nie skorzystały. Zastanawiam się dlaczego. Czy dlatego, że bały się takiego oddania wpływów? No może trochę się konsolidują białe na zewnątrz, z drugiej strony dużo jednak uszczknęliśmy. Więc nie wiem, czy też bały się tego ko. No tego ko to ja bym się specjalnie szczególnie nie bał, um, bo strasznie dużo białe mogą na nim stracić. Tutaj już się rozpadł kształt białych. Możemy go rozpaść jeszcze bardziej. Mm, także no ten ruch Ajikeshi, to może już lepiej tu zagrać. Nie? To dziwne zagranie czarnych, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że A siedem jest sente. Białe tną. Mhm.
Rozsądne, rozsądne to wszystko. O, no i tutaj się znowu zaczęło robić ciekawie, no bo białe chcą czarnego spłaszczyć, a czarne bardzo słusznie odpowiadają aktywnie. Nie chcą dać się spłaszczyć jak płaszczka. Jeśli białe tu, no to czarne będą walczyć. Um, więc czarne najpierw chcą wypchnąć białego. A, no właśnie, i się zaczyna walka. Z drugiej strony te wymiany są nie wiadomo czy dobre, czy złe. Czarne uzyskują dzięki nim damę, która w, w ogóle nie przyda się w niczym, <laughs> dlatego że białe są już bardzo silne z drugiej strony. Oprócz, oprócz włączeniu. Włączeniu się przyda. Jeśli, jeśli się boimy o życie naszej grupy, to warto. Warto. I może można powiedzieć, że one trochę zmniejszają strefę wpływów białych, a może można powiedzieć na odwrót, że zwiększają. Więc trudno stwierdzić. Zależy, jak bardzo się boimy tego ataku białych. Może się boimy. Ach, to przepraszam, tu chyba najpierw tu się gra. I wtedy czarnemu zostaje trochę mniej punktów w narożniku. Cztery zamiast sześciu, więc warto, warto o tym pamiętać. To są dwa punkty zysku. Um, no, może być trochę, trochę ryzykownie. Także możliwe w ogóle, że poprawną kontynuacją białych była kontynuacja ataku, a tak to czarne się ucieszyły, że mogły zagrać wymiany. Może nawet jeszcze jedną, a co? Kto nam zabroni? No bo znowu Hany będzie bardzo nieprzyjemne. Hany, po którym przeciwnikowi zostają trzy oddechy, to zawsze jest ból głowy przeciwnika. Mm. Mhm. No, pff, powiedziałbym, że to wszystko jest takim raczej sukcesem białych, ale no po prostu sytuacja była trudna dla czarnych w tej chwili. Moim zdaniem od tego ruchu się wszystko zaczyna. Była możliwość zagrać tu, a w sumie może możemy zagrać tu w tej chwili. Jeśli białe zakończą ten kształt, no to dużo stracą na zewnątrz. Jeśli białe będą odpowiadały, no to może się pokusimy o walkę, albo jeśli będą odpowiadały bardziej spolegliwie, no to wtedy z wielką chęcią zgarniemy, ym, <clears throat> zgarniemy tutaj zysk na bandzie. Także od tego się zaczęło, walka zła dla czarnych. No właśnie. No i czarne wzięły dużo tych damy, białe za to tworzą sobie olbrzymie mojsko, no i gra powoli się zaczyna robić bardzo trudna dla czarnych. Ale czarne teraz włażą. No i to będzie walka o partię, można rzec, można się spodziewać. Tylko że niepotrzebnie, bo w tej chwili białe mają bardzo dużą przewagę. Policzmy punkty. To tak widać było trochę po, po tym, jak się toczyła partia, ale policzmy. dziesięć, piętnaście. No policzmy tu piętnaście. No policzmy tak z dwadzieścia, co?
trzydzieści, tutaj taką dziesiątkę zobaczymy sobie, tutaj no jeszcze z dziesiątkę, czterdzieści trzy, tutaj są cztery punkty, tak? czterdzieści siedem, osiem, czarne mają z czterdzieści osiem punktów, nie tak dużo. Jeśli białe grając po prostu tu mogą liczyć na tej bandzie na nie wiem ile. No myślę, że tak z, z dziesięć to bez problemu, plus jeszcze z pięć, piętnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa, cztery, siedem, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt trzy, komi, dużo, dużo potencjału. E, czyli tak, jeśli teraz czarne się zdołają jakoś bardzo przyjemnie połączyć, a białe zagrają tu, no to to jest już chyba wystarczająco dla białego. No ten wykorzystany potencjał już jest wystarczający, a jeszcze jest potencjał z prawej strony. Gra jest zdecydowanie na korzyść białych, a tutaj w ogóle jeszcze może będzie można przeciąć. Także możliwe, że walka jest niepotrzebna, ale lew walczył jak lew, jak to zwykle bywa, i dobrze poprowadził tę walkę. W tej chwili grupa czarnego nie ma tak wielu oczu. A, ale zaraz, przecież czarne mogą się w tej chwili wycofać. No i to już byłoby, byłoby nieciekawe dla białego, że, że tyle białe natraciły. A, no właśnie, no to, no to nie, niesłuszna ta decyzja. Granie nie od bandy, tylko rozdzielanie czarnych. Czarne tu się z dużą łatwością połączyły, jak widzimy. Gdybyśmy z kolei grali tu, to by nam groziło cięcie. Także w tej chwili czarne wystarczyło, żeby się wróciły, ale czarne zagrały do, do centrum, przepraszam, i się wywiązała walka, bo białe odważnie bardzo spróbowały czarnego rozciąć. No, czarne muszą się wrócić, a muszą też walczyć, więc jest troszkę, um, są trochę zajęte tym wszystkim, co się dzieje. Ciekawe tutaj bardzo cięcie niestandard- z niestandardowej strony. Mhm. No ale właśnie, no czarne nigdy tutaj nie, nie, nie wstrzymały się, tylko szły naprzód, naprzód, aż, no właśnie, aż straciły dużo. Także ta wymiana no raczej jest na korzyść białych, no bo białe zdobyły dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści punktów, a czarne tutaj zdobędą dwadzieścia, może trzydzieści. No trzydzieści w porywach do trzydziestu pięciu, ale białe też zdążą i tak tutaj sobie okrążyć. Także no wprawdzie to było od początku terytorium białego, ale zauważmy, że też ruch białego na S sześć ma bardzo ładną kontynuację, jeśli chodzi o josy, także to jest zysk białych. Czarne nie powinny cudować, powinny się wrócić, chociaż po tym jak już nawstawialiśmy te trzy kamienie też nie za bardzo możemy. No to alternatywa to jest zagrać jakoś tak.
Mm, tak by było ciekawie, o ile... A zaraz, a w ogóle po prostu pchać naj, najwulgarniej w świecie. O. No poświęciliśmy trzy kamienie, ale wydaje mi się, że, że jest w miarę, w miarę dobrze teraz e, dla czarnych. W każdym razie w partii ta wymiana jest na korzyść białych. Tutaj czarne jeszcze próbowały coś uzyskać, ale to łączenie, hmm, to łączenie pewnie niesłuszne, no bo straciliśmy okazję na squeeze piękny. Piękny, choć niewystarczający zapewne. Czarne próbowały przeżyć, ostatecznie umarły, no i można się poddawać. No ale czarne jeszcze spróbowały swych sił i białe się nie zorientowały, co mają na myśli czarne. Wystarczyło, żeby białe po prostu przeżyły grupą i byłby koniec gry. Natomiast ym, białe zagrały tu, no ale to nie jest sente niestety, więc czarne mogą się wycofać. No i białe powinny były teraz policzyć punkty i po prostu zakończyć partię. Ale białe zamiast tego zagrały z tenuki, jedno i drugie. I nagle się okazało, że grupa nie jest taka całkiem żywa. Ją powinno się dać przeżyć, ale jeśli, jeśli Łukasz był w tej chwili w Byoyomi, no to wszystkie grzechy się odpuszczają w takim momencie. W Byoyomi chyba. Ja tak na pierwszy rzut oka tutaj widzę jakieś warianty z ko. Wydaje mi się, że jeśli zagrać tu, to powinno być możliwe doprowadzenie do, um, do ko w tym, w tym stylu. To jest ko dwupoziomowe. No, ko lepsze niż nic. W partii było nic niestety, bo białe zagrały Hanę i później było trochę kłopotliwie wszystko. No, a tutaj, a tutaj białe zapomniały, że, że o dwa punkty lepiej jest najpierw zagrać taką wymianę i później możemy zagrać tu i tu. Albo też niektórzy gracze biją, to wychodzi na to samo. A, bo, bo tam białe nie muszą kontynuować też od razu. E, tak, tak i... No właśnie, i tutaj tak naprawdę była możliwość przeżycia czy jakiegoś zdenerwowania przeciwnika, gdyby to białe zagrały Tesuji, do którego się moim zdaniem szykowały grając to łączenie. Chyba że to było po prostu time Suji. Tutaj jest takie Tesuji. Jeśli czarne zagrają tu, białe łapią, czarne muszą rozdzielać, białe przeżywają. A jeśli czarne wychodzą tymi dwoma kamieniami, to białe tu się łączą i grożą podwójnym Atari, więc czarne muszą się, no na przykład złączyć, a białe wówczas z radością mogą się podłączyć. Um, tak, to chyba dwa główne warianty, oba działają dla białego, ale białe niestety tego nie zauważyły i po tym, yy, po tej wrzutce czarnych już się przeżyć niestety nie da, więc gra się zrobiła bardzo równa. No i wszystko się rozstrzygnie w wiosę. Hmm. Czarne nie muszą się łączyć, bo grupy z obu stron żyją. E, mm, hmm.
Ten ruch jest dość duży, chociaż hmm, ten ruch jest największy. G dwa. G dwa jest bardzo duże, bo to jest sente i dla czarnego, i dla białego. I później zagrać na A osiem i pewnie czarne by wygrały partię. Czarne się połączyły. To może białe też nie powinny były tak grać, tylko od razu przeciąć z tej strony, bo czarne na pewno nie mogą łapać kamienia. Czarne muszą zejść i wtedy wprawdzie nie zrobimy tego w sente, ale jak się dowiedzieliśmy w partii też to nie było sente, a później się przyjrzymy jeszcze bliżej i się okaże, że tym razem to jest sente. Um, tym razem może nie, ale wygląda groźniej, ale może nie jest sente. No dobra. No to jak nie, to nie. Um, W każdym razie też trzy kamienie wcale niekoniecznie są większe niż... Znaczy na pewno A osiem jest większe, bo jest po prostu w sente. A G dwa to już trudniej stwierdzić. Tak. Czarne połączyły, to błąd. O, tutaj białe znalazły tesuji, bardzo ładnie. No i G dwa, no właśnie, no tak. No i pewnie tu partia już jest zadecydowana, bo ostatecznie kończy się zwycięstwem o półtora punktu przez białe. No i to tyle o tej partii. Mam nadzieję, że było ciekawie. Dla mnie tak. Dobra walka. No i do zobaczenia w przyszłym sezonie. Chyba jeszcze jeden będzie przed wakacjami. Powodzenia. Cześć, cześć.